Witajcie, zapraszam na update po ośmiu miesiącach mojego zbiornika tysiąc litrów, które mam w bloku na drugim piętrze. Cześć, witajcie ponownie. osiem miesięcy minęło, dlatego zdecydowałem się dzisiaj zrobić ten update. Króciutko przypomnę, akwarium o wymiarach sto pięćdziesiąt na osiemdziesiąt na sześćdziesiąt, do tego sump, czyli jakieś tysiąc litrów wody, ulokowane na drugim piętrze w bloku z wielkiej płyty. No i co tu ciekawego u mnie? No jak widzicie tutaj na pierwszym planie mój ogródek zoantusowy już fajnie zarasta. Miałem troszkę tutaj problemów z tymi zoantusami, bo ustawiłem za mocne światło, troszkę je przypaliłem, straciły kolory, no teraz już zaczyna wszystko wracać do normy. Tak jak inne korale, widzicie, tu mam troszkę S P S-ów na górze. Już też zaczynają powoli odzyskiwać kolory. No, fawia pomarańczowa z niebieskimi końcówkami, też bardzo ładny kolor, koral, <laughs> kolar. Zielona, tak samo rośnie od takiego trójkąta, widzicie, ona już się tam zalewa z drugiej strony, także, także coś z niej fajnego będzie. Ogólnie wszystko fajnie się kręci. Nie obyło się też bez strat, wiadomo, na początku zawsze jest problem z, ze stratami, chociaż u mnie nie były duże. Wypisało się, wypisały się trzy ryby ode mnie niestety razem z moim białobrodym. Nie wiem, pewnego dnia po prostu wszystkie trzy dostały, nie wiem, czy to była ospa, czy odinoza i, i pozamiatało je w dwa dni mimo włączonej dużej lampy U V. Ale poza tym wszystko żyje i, i ma się dobrze. Tutaj też popełniłem błąd, jak widzicie, eufilię sobie postawiłem jedną obok drugiej, niestety ta ją zamordowała. Taki przynajmniej, taki przynajmniej jest mój pomysł, chyba że jest to wina tego oto gościa, bo on też tam widziałem, że ją troszkę podskubywał, nie wiem, czy, czy to jest możliwe, ale, ale mam pewne podejrzenia. Dunka tutaj widzicie urosła też od jednej główki. Ogólnie korale mają się dobrze, co widać tutaj goniopora, też bardzo malutka szczepka, teraz jest taka wielkości raczej yy, małej pięści. Helmon, który jest ze mną od początku, yy, też sobie świetnie radzi. Ogólnie wszystko idzie ku dobremu. Lampy mam skręcone teraz na pięćdziesiąt procent, bo tak jak wcześniej wspominałem, popaliłem korale.
No i co? Hepatus też już wygląda jak karp. Przywiozłem go, to miał, wyglądał jak pięć złotych. Tam nawet jakieś akany, one też stoją w świetle. Też troszkę straciły kolory, ale już wszystko zaczyna powoli wracać. Tutaj jakaś eufilia. Teraz już przygasa światło, więc one nie są takie w pełni napompowane. No jakieś patyki. Wszystko hoduję tak jak zawsze, czyli od takich szczepek centymetrowych. Tutaj już jedna Montipora złamana z takiej dużej. Tutaj bardzo fluo Montipora talerzowa, też pierwszy raz ją mam, bardzo ładny koral. No i ogólnie co? Pełno glonów wapiennych, kaulastrea jakaś. O, tu bardzo ładne zoantusy, to są chyba Fruit of the Loom. Fruit of the Loom, chyba tak się nazywają. Jak ktoś wie, to niech poprawi. Tych nazwy nie znam, też świetne. Ogólnie pod tymi rifflarami te korale świecą takimi kolorami. Ja nie używam tu do nagrywania żadnych filtrów ani niczego takiego. Nagrywam to tylko telefonem. No i tak jak widzicie, nie jest źle. Cały czas coś dokładam, natomiast miejsca jeszcze jest tyle, że, że jeszcze dużo, dużo korali tu się zmieści. No tu nawet jakieś takie proste akropory. Tutaj wiadomo milka, no to ona wszędzie urośnie. Jakieś montipory. Część zielonej tam, którą przerwałem na pół, bo już była taka duża. No ogólnie jak na osiem miesięcy chyba, chyba nie jest źle, nie? To jest jeszcze taki ogólny widok z drugiej strony. Sorry, za, że jest tak to przekolorowane wszystko, ale po prostu nowy telefon i dopiero zaczynam go powoli ogarniać. Ogólnie nie jest źle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, ja postaram się odpowiedzieć na wszystkie, jak to prowadzę, jak to wygląda. Taki jest ogólny widok zbiornika. Dziękuję, trzymajcie się, na razie, cześć.